Niedawno przyszła do mnie paczka z AliExpressu i jest to zestaw zimowy dla pieska w rozmiarze S. Ja to zamówiłam głównie dla szalika, ale w zestawie jest jeszcze czapeczka i coś na łapki, jakieś ochraniacze. Zaraz to otworzę i do Was wrócę. To jest zimowy szalik, który zamówiłam dla Soni, bo ona ma szalik, ale jest on czerwono-biały, typowo świąteczny, a jest już styczeń, więc trochę chyba nie wypada w takim szaliku, dlatego jej zamówiłam różowy. W tych ubrankach, w których nie ma stójki w kurteczkach, to właśnie szaliczki dobrze się sprawdzają. No czasami też apaszki. Uważam, że naszym pieskom nie przeszkadzają szaliki, bo one są przyzwyczajone, tak samo apaszki też nie powinny im przeszkadzać, bo są przyzwyczajone do obroży, więc tego typu rzeczy im na szyję nie przeszkadzają. Do zestawu jeszcze były na łapkę jakby ocieplacze, nie wiem jak to określić, ale tego raczej nie będziemy używać. I jeszcze była czapeczka. Co do czapeczki, to nie wiem, mam mieszane zdanie. Możecie napisać, co myślicie o czapeczkach dla piesków. Sonieczka czasami chodzi w kapturkach, ale w czapeczce jeszcze nie chodziła, dlatego nie wiem. Zobaczymy, czy nam się z tego zestawu przyda. Może i kiedyś wezmę na spacer, zobaczę, jak w tym jej się idzie. Najwyżej jej zdejmę, jak jej będzie niewygodnie, ale w szaliczku myślę, że będzie chodziła. Tak się prezentuje cały ten zestaw. Na AliExpressie chyba zapłaciłam za niego jakoś 7 zł albo 8. Tak Maja wygląda w tej czapce, ale na nią jest trochę za mała, bo jest to rozmiar S. Sonia w zimowej wersji. No, na pewno będzie miała dobrą zabawę z tej czapeczki. Podobają mi się kurki. Dzisiaj może pokażę Wam, jak wygląda pielęgnacja moich dziewczyn, czyli głównie przemywanie oczek, bo przemywam im prawie codziennie, chociaż powinnam codziennie, ale zazwyczaj też o tym zapominam, tak więc raz na 2 dni. Jeżeli chodzi o czesanie, to teraz zimą bardzo rzadko je czeszę. Najczęściej są czesane wtedy, jak linijem, jak sierść im wypada, czyli właśnie jak się kończy zima i na wiosnę, potem znowu chyba z wiosny na lato, albo jeszcze jak jesienią też im trochę wypada. Jeżeli chodzi o czyszczenie ząbków, to ja im nie myję żadną pastą ani szczoteczką, tylko jedzą gryzaki dentystyczne. Do mycia uszu mam taki płyn do przemywania uszu, kupiony w lecznicy weterynaryjnej. I jeszcze zimą smaruję im łapki wazeliną przed spacerem, chociaż Sonia nie za bardzo sobie daje, więc w majeczce głównie. Oczywiście smaruję im tylko zimą, bo nie ma potrzeby w innych porach roku. Teraz może wyczeszę trochę Sonię. I to jest właściwie jedyny zabieg pielęgnacyjny, jaki ona w miarę lubi, bo ona bardzo nie lubi wszelkiego rodzaju rzeczy, jakie się robi pielęgnacyjne, jakieś czyszczenie, mycie. Nic nie lubi, na wszystko się złości. Jeszcze czesanie znosi.
Ja je kąpę raz na kilka miesięcy, chyba że się ubrudzą, tak jak było w te wakacje. Miała chyba częściej kąpana była Maja, Sonia w sumie też była częściej kąpana przez to, że się wytarzała w kupie. Majka chyba w rybie. Więc miałam z nimi różne przygody tego lata. I Soniu się sobie wyczeszemy. Ja ją tak czeszę. Teraz zimą to chyba bardzo rzadko, naprawdę raz na 2 tygodnie albo raz na 3 tygodnie. A tak no to raz przynajmniej w tygodniu się staram. Chociaż ona widać lubi nawet to czesanie. Mam taką zwykłą szczotkę. I ją czeszę tą stroną miękką. Chociaż mogłabym spróbować chyba tą. Ale boję się, żeby jej gdzieś tam nie urazić. I jak skończę ją czesać, to jeszcze jej oczka przemyję. Maja się tam do drzwi dobija. A później jeszcze poczeszę trochę Majeczkę. Maja też w sumie lubi czesanie. Wiecie, one mają bardzo krótką sierść, więc nie trzeba znowu aż tak o to dbać, jak na przykład u piesków długowłosych. Ale pomyślałam, że dawno Wam nic nie mówiłam o takich naszych pielęgnacjach, jak o nie dbam. Więc dzisiaj w filmiku Wam pokażę. Już wyczesana jesteś? Jeszcze główkę Ci wyczeszę. Główkę chcesz? I oczka trzeba przemyć. No chyba traktuję jak masaż to czesanie. No, jeszcze z jednego boku Cię wyczeszę i już będziesz gotowa. Jak się pieska czesze, to wyczesuje się właśnie tą sierść, która wypada. No ale teraz nie gubię sierści tak zimą. Teraz przemyjemy Soni oczka. Ja to robię zwykłą przygotowaną wodą, ciepłą, nie gorącą, nie zimną. Wiem, że są dla piesków specjalne płyny do mycia oczów, ale nie mam. I zamaczam gazik w wodzie. No daj sobie, Soniusia.
Ty chcesz to wylizać, tak? No poczekaj, jeszcze jedno oczko. No już pięknie wyglądasz, jesteś wyczesana. Oczka wymyte. Soniusia, obraziłaś się o to mycie? Teraz ona będzie sama sobie robiła pielęgnację, bo oczywiście one też jeszcze same się myją, czyli liżą sobie łapki. Oczka sobie same czasami przecierają. No i tak wygląda higiena Soniusi. No, widzicie, jak się myje teraz sama? No więc oprócz tego, że ja im tam trochę myję je oczka, czeszę, to one też jeszcze same. Możecie pisać, co wy robicie swoim pieskom. Pewnie jak macie długo włosy, to może jeszcze je obcinacie. Pewnie też częściej kąpiecie. Wiem też, że dużo osób myje pieski, na przykład myje im łapki po spacerze. I ja też w sumie czasami myję łapki po spacerze, jak ma bardzo na przykład brudne, czy jak ma od piasku z solą, jak teraz jest wysypany, bo jest śnieg. Na przykład Soniusia by sobie nie dała, więc jej tego nie robimy. Teraz Mai przymyjemy oczka. I drugie. Poczekaj, bo ona chce to lizać. Już umyte. Zazwyczaj idzie mi to sprawniej, ale teraz przez to, że robię to jedną ręką, a drugą nagrywam, to tak słabiej. Ale chyba wymyta. Jedna dziewczyna wyczesana, trzeba teraz drugą wyczesać. Co, chcesz szczotkę? No się chce bawić tam. Już nie będę wam pokazywać całego czesania, bo was zanudzę w tym filmiku. Teraz czas na wysmarowanie łapek. Mam się już do jedzenia. Poczekaj, Majeczka. Nabrałam trochę tej wazeliny.
I posmarujemy łapki. Maja, daj łapeczkę, daj łapeczkę. O, i smarujemy jedną łapkę. I łapki smarujemy, łapki. O, w ten sposób. I gotowe. Zobaczcie, w taki sposób sobie Sonia wyciąga zabawki z tego pudełka. A którą chcesz wyjąć? Piłeczkę? Czy tą kostkę? Kosteczkę sobie wyjęła. Ale ona chyba chciała piłeczkę. Tak mi się coś wydaje. Wiadomo, co ona lubi najbardziej. Kocha piłeczki. Przyszłyśmy na sanki, tu w góry, znaczy w góry, w nasze górki w mieście. I nie brałyśmy sanieczki, żeby nie zmarzła. Jesteśmy tylko z Mają. No zobaczycie biegnącą do mnie Majeczkę, już leci. Bo była na dole. Byłaś na dole? Tak? Na dole byłaś. No. Biegałaś za sankami. Maja biegła za sankami. No. I była na samym dole górki. Ja będę zaraz zjeżdżać. Tylko jest tutaj strasznie stromo, więc nie wiem, zobaczę jak będzie. Już leci do góry, a ja ciągnę do góry sanki. Naprawdę jest taki poślizg, że w ogóle nie można zahamować. Jak byłam chyba tutaj rok temu, to wydaje mi się, że było to wolniejsze. Teraz bardzo jest rozjeżdżone. Jest bardzo duża szybkość. W ogóle jak zjeżdżałam, to aż do ulicy dojechałam.
Znalazłam koc, bo ostatnio jak zjeżdżałyśmy, to zgubiłyśmy kocyk. Cały jest w śniegu. Idę znowu na górę. Majeczka tym razem nie jechała ze mną, tylko biegła. A teraz to jest jeszcze większa szybkość. Dojechałam do samej ulicy, ale zatrzymałam się na parkingu oczywiście.